W dzisiejszym odcinku przedstawię wam moją aim rutynę. Przejdziemy sobie przez wszystkie etapy rozgrzewki. Zaczniemy sobie od Aim Laba, następnie przejdziemy do rozgrzewki w Valorancie oraz na sam koniec powiem wam, jak wygląda moja rutyna wieczorna. Pod ostatnim filmem znalazłem nowego maina, udało wam się wbić pięćset lajków w dwadzieścia cztery godziny i rozdałem jednemu z was darmowy karnet. Teraz, jeżeli w czterdzieści osiem godzin wbijecie dwa i pół tysiąca lajków, rozdam wam Singularity dwa zero, najnowszy bundle, który jest w Valorancie. Pamiętajcie, że zostawić lajka oraz komentarz, suba i życzę miłego oglądania. No i widzowie, zaczynamy sobie od AimLaba. Tutaj playlista stworzona przez Aim Coacha, którą normalnie kupiłem od Susełkowskiego. Jest to taki polski Aim Coach, po prostu ziomek, który mega ogarnia yy, aima i jak go trenować. Yy, przeanalizował on moje demko z Valoranta, yy, w ten sposób wiedział, yy, jakie taski są mi potrzebne. Rozpisał mi całą listę tasków, yy, którą ja udostępnię wam na Discordzie i całą tą playlistę również będziecie mieli udostępnioną na Discordzie, żeby dołączyć, po prostu yy, dodać sobie tą playlistę na AimLaba i żebyście mogli ją grać. Ja teraz pokrótce wyjaśnię wam, na czym polegają te taski, jakie założenia mają, y, które on mi opisał i, i wszystko to też będziecie mieli dostępne na Discordzie, więc zaczniemy sobie od pierwszego taska. Tutaj mam ściągę na drugim monitorze, więc będę sobie na nią zerkał. Y, Pierwszy task polega na tym, żebyśmy głównie skupiali się na prostych liniach między targetami i z czasem przyspieszali fliki. Jeśli targety są blisko, staramy się je ubijać instant flickami bez y, mikrokorekcji. Więc y, takie mam polecenie do grania tego taska i tak sobie go gram codziennie y, przed streamem na rozgrzewkę. Następny task i kolejny cel, na którym powinniśmy się w nim skupić. Yy, skup się na s-, yy, snapowaniu, na target, również w liniach prostych, coś typu spray transfer, czyli próbujemy spray transferować, insta z jednego przeciągać na następny, wyobrażać sobie, że nie wiem, są to głowy przeciwników, no i starajcie sobie cały czas sobie, wiecie, spray transferować na te targety. Ja teraz znowu zagram piętnaście sekund, żebyście mogli zobaczyć i przejdziemy sobie do następnego taska, który również wam opiszę. Później przejdziemy sobie jeszcze do Valoranta, tam też wam powiem, jak się rozgrzewam, yy, powiem wam jeszcze, jak możecie w trakcie gry poprawić swojego aima, więc koniecznie oglądajcie do końca. Ok, mamy kolejny task, tutaj również skupiamy się na tym, żeby zwiększać prędkość, ale z czasem, czyli na początku ćwiczymy sobie precyzję, żeby było to wszystko celne, później staramy się przyspieszać, yy, st-, staramy się trafiać jakieś tam pierwsze fliki, yy, ale nie poświęcać tutaj techniki, więc, y, musimy być najpierw na początku skupieni na tym, żeby dobrze trafiać, a później z czasem ćwiczyć to, żeby jak najbardziej przyspieszać, przyspieszać. I też, y, nie zwracajcie uwagi na to, jakie mam kolory, bo mi się zresetowały i nie zdążyłem ich ustawić, a po prostu nagrywam to jak najszybciej, żebyście mieli film na sobotę, więc no ogólnie moje kolory w AimLabie są aktualnie mega średnie.
Okej, kolejny task i przed nami zadanie, żeby dalej utrzymać proste linie, tym bardziej, że będą tutaj, będzie tutaj dużo niekomfortowych miejsc, będą dalekie dystansy, na tym dalej się musimy skupiać, więc zobaczcie sami, jak ja gram to przez piętnaście sekund i przypominam, że cała playlista będzie dostępna z linkiem, żeby sobie ją dodać u mnie na Discordzie. Następny task i polega on na tym, że mamy dwie kropki, czerwoną i żółtą, i staramy się mieć celownik na czerwonej kropce, ją zniszczyć i wtedy flikować na żółtą, oczywiście pamiętając o tym, żeby zachować linię prostą. Myślę, że naprawdę ta rozgrzewka, ten, ta, ta rutyna jest spoko, ja wam ją polecam. Oczywiście pamiętajcie o tym, że to, że ta rutyna jest dobra dla mnie, yy, nie oznacza, że będzie ona koniecznie jakaś najlepsza dla was, no bo teoretycznie jest ona zrobiona przez aim Coacha pode mnie, żeby dla mnie poprawiła moje błędy, ale możliwe, że wielu z was również ona sądzi i jeśli nie używacie żadnej aim rutyny, oj, teraz pogubiłem się, to powinna ona wam też siąść, no bo najważniejsze jest, żeby zacząć też cokolwiek robić. No i takim największą radą moją dla was, już dogram tego taska do końca w sumie i wam powiem wszystko, taką największą radą moją dla was jest to, żebyście z tych rutyn wszystkich, które oglądacie, pewnie wielu streamerów, wielu aim coachów, może jakichś profesjonalnych graczy, to żeby wybierać to, co dla was, waszym zdaniem, jest najlepsze, tak? Ja też mam w tej liście jakieś takie taski, które bardziej wolę i, i je częściej gram, takie, które mniej wolę i je rzadziej gram. I, i pamiętajcie, żeby zawsze gdzieś tam wybierać coś dla siebie. O, i jestem czwarty na tym zadaniu ogólnie. Pierwszy jest kajak, znaczy trzeci jest kajak, którego możecie znać z V C T. O, i na przykład teraz dochodzimy do zadania, którego bardzo nie lubię, bo jest to taki task z prediktami. Nie lubię takich tasków. Ogólnie osobiście sam dość często omijam ten task. Generalnie to też Susełkowski powiedział mi, żebym grał te taski trzy, y, po trzy razy, wszystkie. No wiadomo, nie zawsze jest na to czas, czasami potrafię zagrać, no nie wiem, tylko do tego piętnastego i to dosłownie po dwa razy każdy, żeby też jakoś po, po prostu się rozgrzać. Najważniejsze jest, żebyście widzowie mieli systematyczność w tym. Może czasami zagracie mniej i tak dalej, ale najważniejsze, żebyście cokolwiek grali najlepiej dzień po dniu, tak, żeby ta systematyczność była jak największa. No ale o co chodzi w tym tasku, y, już oczywiście tłumaczę. Y, polega to na tym, że odpalmy sobie, że po prostu musicie predyktować, gdzie on poleci i niszczyć, tak? Ja nie lubię tego, bo to mega zdupca. Nie, mega jestem średni na tym tasku, mega go nie lubię. Bo ja nie umiem... Wiadomo, z czasem jak się więcej gra, to łatwiej spredyktować, ale przejdźmy już do taska następnego. Dobra, no jesteśmy w Valorancie, jeszcze raz przepraszam za to, że tutaj gdzieś na mnie najeżdżała ta kamerka. Nie ustawiłem tego wcześniej, a dalej jest źle w ogóle zrobione. Ale rozpier... jest, nie?
Okej, no i jestem już w Valorancie, przedstawię wam teraz, jak wygląda moja rozgrzewka w Valorancie tuż przed odpaleniem streama. Yy, wcześniej gram Aimlaba, później właśnie wchodzę na strzelnicę, yy, no i odpalam sobie Breacha, wyrzucam wszystkie złomki yy, gdzieś jak najdalej, żeby zostały mi dwa na środku, yy, no i sobie tapuję między nimi cały czas, z jednego flikuję na drugiego. Yy, po tapach zaczynam spray transfery, więc staram się jakoś sprayować. Sobie sprayuję w taki sposób. Ja to robię oczywiście tak do trzech do pięciu minut. Yy, no i później biorę sobie, żeby było jeszcze ciężej, biorę sobie trzeciego. Yy, chwilę sobie strzelam też tapy, ale to dosłownie dwie minutki i później spray transfer między trzema. Tak? Jak będzie wam za ciężko, mi czasami też jest za ciężko, yy, to pamiętajcie o tym, żeby grać sobie na dwóch. No nie wygląda najlepiej, ale nie będę tego teraz grał. Drugą rozgrzewką, którą jakiś czas temu bardzo lubiłem grać, to było branie ogólnie I S O. Yy, zresetuję sobie to. I na I S O strzelanie do tych kulek, zbijanie tych kulek na I S O. I widziałem też taki practice właśnie, że ludzie grają to w ten sposób, że zbijają dwóch I S O, następnie zbijają tą jedną kulkę, tą pierwszą i chyba później tak i tak wiecie, cały czas za tą, tą starszą cały czas ubijają, nie? Że to cały czas tą starszą. Jest to całkiem spoko. Ogólnie to ja też lubię po prostu tak o sobie zbijać te kulki, yy, wiecie, bez jakiegoś większego rozkminiania, po prostu zabijam jednego złomka i zbijam z niego kulkę. Jest to też fajne. Ważne jest po prostu, żeby mieć jakąś aim rutynę swoją, znaleźć coś pod siebie, więc testujcie jak najwięcej tych rzeczy, które znajdziecie w internecie i starajcie się wybrać coś dla siebie. No i przed wyjściem ze strzelnicy zawsze odpalam sobie sto bocików, yy, klikam sobie te sto botów, nieważne czy stoję z tej strony, czy stoję tutaj, to nie jest ważne, stójcie jak wam wygodniej, jak wolicie. Yy, jakby, jakby miałbym to wytłumaczyć, to gdy stoicie tutaj, to więcej flikujecie, więc teoretycznie wasza ręka może być więcej rozgrzana, ale gdy stoicie tutaj, no to macie bardziej takie mniejsze te fliki, co częściej jest w grach. Więc musicie sobie wybrać, co dla was bardziej odpowiada, bo tak jak już powiedziałem w tym materiale pięćdziesiąt tysięcy razy, powtórzę to po raz kolejny, że nie każda ruty-, aim rutyna wam siądzie i musicie to mocno dopasować, y, pod was. No i dobra, przejdziemy sobie do jeszcze jednego pytania, które często, często zadajecie na moich streamach, które są codziennie o piętnastej, więc zapraszam. Y, a pytanie brzmi, co grać? Co lepiej grać? Team Deathmatche czy zwykłe deathmatche? I teraz wam to wyjaśnię, żebyście wiedzieli, jak to wygląda z mojej perspektywy i jak, jakie ja mam zdanie na ten temat. Więc moim zdaniem, jeżeli jesteście graczem, nieważne z jakiego elo w sumie, nawet jak macie Radianta, to lepiej grać, y, deathmatche, dlatego że uczycie się crosshair, crosshair placementu na poszczególnych mapach, jak pikować poszczególne angle, y, no i przydaje się to. Sam zauważyłem na sobie, że gdy gram D M-y, y, idzie mi lepiej niż jak gram Team Deathmatche. Ja ogólnie osobiście jestem fanem Team Deathmatche i lubię je grać, ale ostatnio staram się je ograniczać, no bo wiem, że moja forma jest lepsza, jak gram D M-y, więc, y, jestem większym fanem Team Deathmatchy, ale wiem, że ogólnie lepsze dla mnie jest granie D M-ów, więc wam też to zalecam.
No i jeszcze, żeby dopełnić tą playlistę, to powiem wam o tym, co robię dalej, czyli przed, jak jest, mamy, mieliśmy już aimlaba, mieliśmy już strzelnicę, to wchodzę na jakiegoś jednego, dwa D M-y, ale nie są one już na pełnym skupieniu, bo wtedy już mam odpalonego streama, czytam czat, ale gdzieś tam staram się dogrzać. No i w trakcie gry jest ważne to, też taki tip wam dam, w trakcie gierki często, y, jak moi teammateci sobie biegają, po prostu przed startem rundy, to ja staram sobie, wiecie, tak flikować na nich, tak? Cały czas gdzieś tam aimować po ich głowach, oni biegają i wam też to polecam robić, wiele osób to robi, na przykład T E N S tego używa, wydaje mi się, że Wood, więc wielu profesjonalnych graczy używa tego, żeby po prostu jeszcze w trakcie gry cały czas się dogrzać i cały czas gdzieś tam aim, żeby cały czas, e, chodził. Mam nadzieję, że podobał wam się ten materiał, był on bardziej luźny, e, taki, gdzie ja opowiadam, jak to wygląda z mojej perspektywy. Jeżeli coś było złego w tym materiale lub coś źle powiedziałem, e, to wybaczcie, ale pierwszy raz coś takiego nagrywałem. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, suba oraz komentarz, a możliwe, że zrobimy serię, gdzie yy, omawiam playlisty innych prograczy, więc do zobaczenia i do zobaczenia też również na streamach. Zwycięzca karnetu z ostatniego odcinka to, uwaga, yy, bez niku? Bez niku, ziomek? Tak, chyba on nie ma niku po prostu, ale jesteś zwycięzcą, odezwij się do mnie na Instagramie. Yy, wam dziękuję oczywiście za aktywność pod wszystkimi filmami.